No i witam wszystkich. Dzisiaj przyszła paczka z OIOM-a u słynnego doktora Siemandero. Doktora rozpierduch, fajnych pogaduch, no i oczywiście bezczelnego humoru. Proszę Państwa, dzisiaj ta paczka przyszła od kanału Siemandero. Więc odpakujemy ją sobie zgodnie, kurde, z zasadami Hipokratesa, więc użyjemy dzisiaj, kurde, takie higieniczne rękawiczki do odpakowywania. No i co? By było, kurde, sprawnie, według przepisów, kurde, tam wiecie co, higienicznych i by, kurde, bakterie się nie dostały nigdzie. Oczywiście zapraszam gorąco do kolegi Siemandero. Ja mu wysłałem kiedyś paczkę i on zaraz mi napisał, że po prostu wyśle mi coś w zamian. No, niestety miałem trochę auto pojebane, to teraz dopiero otwieram paczunię. Więc jeszcze dezynfekcja to takiego narzędzia trochę ogniem. Tak, by było wszystko zgodnie z planem. No i teraz idziemy odpakowywać. Kurczę, co mi tam dobrego ten Siemandero wysłał. Oja. Ach. Aj, jak to kurde otworzyć? Zapakował. Elegancko. No to. No i kurde, jak to teraz otworzyć? Chyba tutaj. A, cięcie. Kurde, jak do pacjenta. Tak. No, jeszcze tutaj jest, kurde, jeden. Tak. To mi tutaj ten Siemandero wysłał. Ja mu ostatnio chyba flaszunie wysłałem. A, o kurde, jakiś liścik. No i Siemandero, kolego. Regenerowane wirniki pasujące do każdego klamota i coś do ciasta. Pozdrawiam, no i Siemandero, kurde. Oryginalny rękopis, kurde, dziękuję Siemandero za liścik.
<coughs> Wirniki, kurwa. O, rękawice jakie, kurde, eleganckie. Zajebiste, kurde, na zimę, takie grube. Fajne, fajne, kurde. Dalsze rękawice, proszę państwa, bardzo fajnie. Przydają się na pewno. No i kurde, tutaj, kurde, chyba grubość programu. Bo słyszałem, kurde, w tej paczce, jak bulgocze, kurde. Oj, ostrożnie, kurwa, żeby się nie wylało. Albo coś tam nie stukło, nie? Bo kurde, szkoda by było. Oj. Kurde, to ten Siemandero, kurde, powiem ci. Powiem wam, normalnie. Chyba muszę sobie wątrobę kupić. Nie macie gdzieś, kurde, wątroby nowej? O, ale zapakował. O. Normalnie. Co to? Ale tego jest. Folia bąbelkowa. Nie możecie się doczekać pewnie, co? No, o, już leci. O. Golden Dog. Widziałem wczoraj <laughs> Siemandero u WD Warsztat, ale gówno. U Warsztat Podgórzyńska. Też dostał flaszunię. No pięknie, kurde. Kurde, fajne, bardzo fajne. Lekarstwo na zimę. Tutaj buteleczka chyba też jakaś jest malutka. To chyba dla żony jest, nie? Takie małe. Albo dla kota, kurde. No, starannie zapakował pan Siemandero. O. Tak, o. Jest pamiątka, już coś napisane. 50% na kurwa. Na porost? <laughs> 50% na porost włosów, proszę państwa. No jeszcze coś tam włosów mam. No więc zobaczymy, no. Pomasujemy, kurde, trochę po tej głowie. No jeszcze coś tutaj mamy. Kurde, normalnie to już wiem, co to jest.
Jest to oryginalna, oryginalna, kurde, niefałszowana sztabunia od Siemandero, kurde, wykładzina do chodnika, proszę bardzo, kurde, elegancki to jest. Wykładzina aluminiowa, sztabowa, kurde, sztabunia do chodniczka. To są te regenerowane wirniczyska, proszę bardzo. <laughs> No i kurde, na pasujące regenerowane wirniki właśnie Siemandero regeneruje wszystkie części, kurde. Oto tutaj, kurczę, coś do smarowania włosów, kurde. No i ja też regeneruję, tylko amatorskim sposobem. Coś takiego, kurde, wyszło. No ale Siemandero to jest, kurde, gościu z pierwszą, z klasą, nie, kurde. Mam nadzieję, kurde, że wpadniecie tam do Siemandero. Chlasniecie mu tam jakieś subskrypcje. Oczywiście zapraszam gorąco do niego, kurde, dziękuję bardzo Siemandero za tą sztabę, normalnie ekstra klasa. No nie myślałem, kurde, że mi taką sztabę luksusową, aluminiową poślesz, kurde. Do smarowania włosów na pewno się przyda. No i jeszcze rękawiczyska otrzymałem oczywiście od Siemandero. Największą, kurde, chyba taką pociechą jest ta sztaba, bo to sztaba jest oryginalnej produkcji od Siemandero, to zostaje u mnie na do śmierci, kurde. No i jeszcze oczywiście flaszunia, muszę sobie wątrobę załatwić chyba nową, bo no otrzymałem jeszcze taką małą flaszunię do smarowania na porost, na włosy, do włosów. 50%. No i jeszcze rękawiczyska, więc dziękuję bardzo Siemandero. Kurde, gościu trzyma się tam, niedawno tam byłem. Bardzo daleko w Olsztynie, przy morzu prawie, przy Gdańsku, więc chyba mijałem cię gdzieś po autostradzie. No i dziękuję bardzo. Oczywiście zapraszam, link do Siemandero będzie w opisie filmu, więc zapraszam do gościa. No i mam nadzieję, że wszystko higienicznie poszło, odpakowywanie, wszystko zgodnie z planami. No to do zobaczenia. Do następnego, cześć.